Czy za wszelką cenę dążysz do perfekcji w tym, co robisz? Czy zdarza Ci się wciąż rezygnować z własnych potrzeb na rzecz cudzych? A może szukasz nieustannie potwierdzenia własnej wartości u innych? Lub też towarzyszy Ci stałe napięcie i niepokój? Wymienione przeze mnie przypadłości to częste cechy ludzi, którzy wychowywali się w tak zwanych rodzinach dysfunkcyjnych. Jak woli mojego wyjaśnienia użyłem w miniaturze odcinka określenia toksyczne rodziny. I toksyczność oczywiście nie jest absolutnie terminem naukowym od strony psychologii. Nie chcę też tutaj klasyfikować, jakiego typu zachowania i postawy są toksyczne, a jakie nie. Bardziej chodzi tutaj o taką toksyczną atmosferę domu, która właśnie powoduje długotrwałe skutki, problemy różnorodne psychiczne przez to, że człowiek w takiej atmosferze, w takim domu właśnie dorastał. Dzisiaj będzie o takich właśnie schematach rodzin dysfunkcyjnych, o ukrytych, niepisanych regułach, które z jednej strony wypływają z toksycznej atmosfery, a z drugiej strony jeszcze ją pogłębiają i utrzymują przez lata w takim funkcjonowaniu rodzinnym. Będzie o jej długotrwałych skutkach, wpływie na dorosłe życie i o pewnych sposobach, jak z tego wyrosnąć, jak sobie z tym później poradzić. Jeżeli jesteście ciekawi tego poważnego tematu, to zostańcie ze mną. Po więcej inspiracji, cytatów, przemyśleń zapraszam też tradycyjnie na mój Instagram, Człowiek Absurdalny. Myślę, że to, co tam publikuję, jest ciekawym, wartościowym uzupełnieniem tego, co pojawia się tutaj na kanale, więc serdecznie zapraszam. A teraz do tematu odcinka. Sekrety, sekrety i jeszcze raz sekrety. To tytuł jednego z rozdziałów książki Wyrosnąć z DDA. Wsparcie dla dorosłych córek alkoholików. Książki, która analizuje takie właśnie toksyczne schematy funkcjonujące w dysfunkcyjnych rodzinach z perspektywy akurat rodzin z problemem alkoholowym, skupiając się na pomocy córkom, jednak dotyka ona dużo głębszego zjawiska i takiej wszechobecnie panującej w takich rodzinach z problemami atmosfery tajemnicy, wstydu i cichego współuczestnictwa. Jej autor, emerytowany profesor socjologii Robert Ackerman, jako m.in. współzałożyciel Amerykańskiego Towarzystwa na Rzecz Dzieci Alkoholików, od lat zajmuje się wsparciem osób właśnie z takim problemem, które wychowały się w tego typu rodzinach. Przeprowadził kilka dużych badań i tutaj głównie koncentruje się on na kobietach z tym tak zwanym syndromem DDA, czyli stąd właśnie córek rodzin alkoholików. I książka jest po pierwsze taką bardzo dogłębną analizą tego zjawiska, po drugie jest tam bardzo dużo takich praktycznych wątków, praktycznych rad, jak rzeczywiście wychodzić z tej niejako traumy dzieciństwa, jak sobie radzić z tymi obciążeniami. Muszę przyznać, że to jest Chyba najmocniejsza książka, jaką przeczytałem w tym roku. Ja, jako że robiłem już zresztą o tym odcinek, sam pochodzę z rodziny, w której był ten alkoholowy problem, to identyfikowałem się z wieloma wątkami. One też gdzieś mi uświadomiły nawet pewne nowe schematy, w jakich być może nawet jeszcze gdzieś tam do dzisiaj tkwię. Dlatego mocno polecam, chociaż mówię, jest to poważna lektura, ale każdemu, kto generalnie pochodzi z takich rodzin z pewnymi problemami, dysfunkcjami, myślę, że dla takich osób ta książka może być rzeczywiście czymś mocno otwierającym oczy, czymś konfrontującym z różnymi trudnymi prawdami na temat tego, jak możemy funkcjonować w dorosłym życiu. Dla chętnych link w opisie odcinka, a ja teraz, bazując na tej książce, chciałbym przybliżyć kilka wątków tych wspominanych przeze mnie ukrytych schematów, jakie łączą te generalnie dysfunkcyjne rodziny, niekoniecznie tylko z problemem alkoholowym. Rozdział pierwszy. Niepisane reguły w rodzinach z problemami. Dochowywanie tajemnic w rodzinie i wobec innych wymaga stosowania się do pewnego zestawu rodzinnych reguł. Reguły te są podobne do sekretów w tym sensie, że przyjmuje się je milcząco. Nikt nigdy nie poddawał ich pod głosowanie ani nie dyskutował nad ich kształtem, jednak wszyscy w rodzinie współpracują przy ich przestrzeganiu. Reguły te stanowią rdzeń rodzin dysfunkcjonalnych i obarczonych problemami. Im więcej problemów pojawia się w rodzinie, tym więcej reguł potrzeba do tego, by dochowywać tajemnicy. Niepisane zasady rodzinne są często oparte na wstydzie, co oznacza, że Twoim zdaniem to, co się dzieje, rzutuje na Ciebie i Twoje poczucie własnej wartości. 8 zasad, reguł, które wyróżnia profesor Ackerman, to w każdym momencie zachowuj kontrolę. Wychowywanie się w chaosie dysfunkcyjnej rodziny bardzo często powoduje postawę takiej chorobliwej potrzeby kontrolowania wszystkiego, co da się w głowie takiej osoby kontrolować. Mogą to być właśnie te rodzinne sekrety, mogą to być inni ludzie, na których ma się wpływ, na przykład kiedy już się dorośnie i samemu się założy rodzinę. Mogą to być też swoje własne emocje, taka nieumiejętność wręcz odpuszczenia czasami, pozwolenia tym emocjom po prostu płynąć, bo to kojarzy się z tym takim przerażającym poczuciem braku kontroli, co właśnie niestety wzmacnia ten patologiczny wzorzec. Zawsze zachowuj się poprawnie, rób to, co należy. Choć robienie tego, co należy, nie brzmi może dysfunkcyjnie, ale profesor Ackerman ma tutaj na myśli sytuację, w której ludzie, dzieci uczą się schematów, w których przede wszystkim podporządkowują się osobie trzymającej władzę w rodzinie, więc robią to, co oczekuje ta osoba, jakby zawsze starają się spełnić te oczekiwania, robić właśnie to, co należy w takiej sytuacji i często zostają z tym schematem na dalsze życie. On być może pomagał przetrwać w tym trudnym środowisku domowym, ale jest to taki bardzo usztywniony schemat, który później może prowadzić znów do bardzo wielu problemowych sytuacji w dorosłym życiu. Takie wieczne poszukiwanie tego, co należy zrobić, żeby kogoś zadowolić. Jeśli coś nie przebiega zgodnie z planem, znajdź winnego, siebie lub inną osobę. Niesamowicie spodobało mi się spostrzeżenie z książki, że samo wskazanie winnego nie stanowi przecież rozwiązania w zasadzie żadnego problemu. No niemniej w tej sytuacji, kiedy wydaje się, że w tym patologicznym środowisku rodzinnym pewnych problemów nie da się rozwiązać, że trzeba w nich niejako tkwić, to szuka się tych takich mechanizmów zastępczych i tak rodzina niejako próbuje rozładowywać te bardzo trudne emocje poprzez to, że w każdej sytuacji zawsze musi być ktoś winny. I teraz u dzieci ten mechanizm może mieć jeszcze bardziej toksyczny wymiar, bo one, szczególnie kiedy nie da się znaleźć winnego jakiejś sytuacji, zaczynają szukać tego winnego zawsze w sobie i to też jest taki bardzo niszczący mechanizm, który zostaje z ludźmi na długie lata, na całe życie, z osobami, które wychowywały się w takich właśnie dysfunkcyjnych rodzinach z problemami. Wypieraj uczucia, zwłaszcza negatywne czy bolesne, takie jak lęk, strach, osamotnienie, smutek, odrzucenie, niezaspokojenie. Kiedy człowiek czuje, że znajduje się w sytuacji bez wyjścia, to niestety stara się wypierać swoje negatywne emocje, bo gdyby je sobie w pełni uświadomił, to byłoby dla niego niesamowicie niszczące poczucie takiej zupełnej beznadziejności, bezbronności. Niemniej jednak negatywne emocje też mają swoją funkcję i wzywają nas często do działania, zmuszają nas do podjęcia różnych kroków, więc to jest też taki bardzo patologiczny mechanizm, który jeżeli z nami zostanie na lata, to nawet wtedy, kiedy już teoretycznie moglibyśmy coś zrobić, żeby poprawić swoją sytuację, nauczeni tego wypierania negatywnych emocji, potrafimy bardzo długo w tej niszczącej nas sytuacji trwać. Nie oczekuj oparcia czy stałości w relacjach. Zasada, która jest mi wyjątkowo bliska, żeby liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Niestety w rodzinach z dysfunkcjami, gdzie ludzie bardzo często siebie nawzajem zawodzą, gdzie nie można liczyć na jakąś stałość i spokój, chociażby w warstwie emocjonalnej, prowadzą do tego, że ludzie się uczą, że drugi człowiek, no nie można mu ufać, bo on zawsze prędzej czy później zawiedzie. I z jednej strony jest w tym trochę prawdy, bo wszyscy ludzie są niedoskonali i w jakichś różnych sytuacjach zawodzą, ale też nie musi to wcale oznaczać na przykład w sytuacji, kiedy jest potencjał związania się z drugim człowiekiem, nie musi to oznaczać, że ten drugi człowiek wciągnie nas znów w taką bardzo toksyczną, niszczącą nas sytuację. Niemniej to zniszczone zaufanie później też bardzo pozostaje ciężkim bagażem na całe życie, to, że nie potrafi się nikomu innemu zaufać, poczuć, że ma się w kimś oparcie. Nie doprowadzaj spostrzeżeń czy sporów do zakończenia albo rozwiązania. Jak przeczytałem tę zasadę rodzin dysfunkcyjnych, to uderzyło mnie, jak niesamowicie reguła ta była aktualna w moim domu rodzinnym. To, że można było przeżywać różne emocje, można było się pozłościć, ponarzekać, ale była ta świadomość, że nic nigdy się nie zmieni, że sytuacja zostanie taka jest, że tak naprawdę nikt nie podejmie realnych kroków. I tutaj, jak zauważa profesor Ackerman, to też jest pewien rodzaj wyparcia w rodzinach dysfunkcyjnych, który, i to jest bardzo niebezpieczny wzorzec, jeżeli zostaje z nami na dalsze życie, bo to sprawia, że nie podejmujemy realnych kroków, nie nazywamy rzeczy rzeczywiście po imieniu, tylko udajemy, że coś robimy wkoło nich, bo tak naprawdę, i to jest taki trochę taka tajemnica Poliszynela, taki niewypowiedziany sekret, że no i tak nic się z tym nie stanie, nic się nie zmieni, po prostu ponarzekamy sobie i tyle.
Nie rozmawiaj otwarcie i wprost o wstydliwych, agresywnych czy kompulsywnych zachowaniach w swojej rodzinie. I kiedy dochodzi do żenujących zdarzeń, aktów przemocy czy zachowań kompulsywnych, zbagatelizuj je, zaneguj albo przedstaw w innym świetle. Te dwie zasady są ze sobą bardzo mocno powiązane, że o pewnych problemach w rodzinie się z jednej strony nie rozmawia, ale wydaje mi się, że właśnie jeszcze bardziej taki szkodliwy, dysfunkcyjny jest ten mechanizm, kiedy nawet mówi się o pewnych tematach, ale obraca się w żart, bagatelizuje się, szuka się różnych przeabstrakcyjnych usprawiedliwień, tłumaczy, że ktoś, jak nie wiem, nie oddaje się nałogowi, to generalnie jest w porządku człowiekiem, albo że zrobił to teraz, bo miał właśnie jakiś powód, coś się zadziało, że po prostu był zły, doszło do jakiejś tutaj poważnej awantury, no trzeba było w tej sytuacji nie prowokować, więc zawsze następuje to takie wytłumaczenie, odwrócenie niejako kota ogonem. Profesor Ackerman zauważa też, że bardzo często takim zdaniem bagatelizującym, będącym rodzajem wyparcia, które pada, jest jeszcze nie jest tak źle, jeszcze nie jest z nim tak źle i niesamowicie mi to przypomina takiego bardzo popularnego mema z pieskiem, słynne this is fine, ale jest też druga wersja, która moim zdaniem bardzo mocno powinna dawać do myślenia. There was no reason to let it last this long and get this bad. Tak jak wspominałem w kilku punktach, tragiczne jest to, że nie dość, że człowiek wychowuje się w takim środowisku, o takich dysfunkcyjnych, toksycznych schematach, ale później bardzo ciężko jest się od nich uwolnić w swoim życiu i co więcej, one potrafią być przekazywane jeszcze później dalej na nasze dzieci, na ich dzieci, jak zauważa bardzo trafnie profesor. Wiele z tych zasad jest przekazywanych w dysfunkcyjnych rodzinach z pokolenia na pokolenie. W licznych przypadkach dorosłe córki nie sądziły, że reguły te obowiązują tylko u nich w domu, uważając, że są to obiektywne prawa, z jednej strony powodujące cierpienie i poczucie nieszczęścia w życiu, a z drugiej warunkujące bezpieczeństwo i przetrwanie. Takie dwa szkodliwe schematy, które często rozwijają się już w dzieciństwie i zaczynają sprawiać szczególnie problemy w życiu dorosłym, które wynikają niejako z tych reguł, ale też je podtrzymują, to po pierwsze człowiek bardzo boi się, że znów trafi w taką rodzinę z tego typu dysfunkcjami i tutaj będzie miał ogromne problemy właśnie z tym zaufaniem drugiemu człowiekowi. Każdy jest potencjalnie tym zagrożeniem powielenia tego typu toksycznych wzorców, a z drugiej strony ma bardzo mało zaufania do samego siebie, bardzo boi się, że sam może znów ponownie stworzyć komuś takie podobne piekiełko i dlatego na przykład dużo osób będzie bardzo obawiało się założenia własnej rodziny przez tego typu doświadczenia z dzieciństwa. Rozdział drugi. Skutki toksycznej atmosfery w domu. Choć wymienione reguły są szkodliwe, szczególnie jeżeli zostają z nami na późniejsze dorosłe życie, to jednak ich zadaniem jest przede wszystkim chronić i pomóc przetrwać w tym takim toksycznym środowisku. Niemniej jednak bardzo ciężko wyjść z takiego toksycznego domu bez różnych urazów na psychice i te najczęstsze wymieniane przez profesora to wyuczona bezradność, czyli utrata poczucia, że masz wpływ na przebieg wydarzeń i że możesz je zmienić. Depresja, jako niewyrażone emocje, pobudzenie, niepokój, brak energii.
Zawężenie emocjonalne, czyli odrętwienie i wyłączenie się jako mechanizm obronny przed dojmującym bólem i zagrożeniem oraz wąski zakres ekspresji emocjonalnej. Zaburzone rozumowanie, karkołomne próby nadania sensu bezsensownemu cierpieniu. Utrata zaufania i wiary, czyli głębokie rozdarcie w pierwotnych relacjach zależnościowych i załamanie się uporządkowanego świata. Hiperczujność, czyli lęk, czekanie, ciągłe sondowanie otoczenia i relacji pod kątem oznak potencjalnych niebezpieczeństw czy ponownego zerwania więzi. Traumatyczne przywiązanie, czyli niezdrowy styl przywiązania wynikający z nierówności sił w relacjach oraz z braku innych źródeł wsparcia. Utrata zdolności do przyjmowania pomocy, rozumiana jako strach przed zaufaniem i uzależnianiem się od relacji oraz wyłączenie emocjonalne. Utrata zdolności do modulowania emocji, przechodzenie od 0 do 10 i od 10 do 0 bez stopni pośrednich, pochopność, tracenie panowania nad sobą, myślenie czarno-białe. Aktywne punkty spustowe, bodźce przypominające traumę, np. krzyk, hałasy, krytyczne uwagi, dźwięki tłuczonego szkła uruchamiają zamknięcie się, wybuch lub intensywne stany emocjonalne. Zachowania ryzykowne, jak na przykład szybka jazda samochodem, odreagowywanie emocji za pomocą używek, bujek, ryzykownych relacji. Dezorganizacja świata wewnętrznego, zaburzone poczucie trwałości relacji, scalenie uczuć takich jak gniew i pociąg seksualny. Poczucie winy w związku z wyjściem z traumy. Tutaj z powodu bycia świadkiem przemocy oraz traumy i wyjścia z nich z powodu wyrwania się z określonego systemu rodzinnego. Utrwalenie się sztywnych mechanizmów obronnych, takich jak dysocjacja, wyparcie, rozszczepienie, wycofanie, agresja. Cykle odtwórcze, nieświadome powtarzanie bolesnej dynamiki. Skłonność do używek, czyli próby okiełznania i wyciszenia fal wzburzonego, znękanego wewnętrznego świata za pomocą różnych używek. Co ciekawe, książka zbiegła się u mnie z dość interesującą obserwacją, mianowicie zauważyłem u siebie ostatnio taki narastający niepokój, takie oczekiwanie czegoś, że coś złego się musi wydarzyć. Ja oczywiście nie wierzę w jakieś prorocze przeczucia. Niemniej jednak uświadomiła mi ta książka to, że to może być też niestety coś wyniesionego z domu, na tej zasadzie, że przywykłem w dzieciństwie, kiedy ten mózg człowieka uczący się jak porządkować świat jest najbardziej chłonny, nauczyłem się, że no nigdy nie jest za długo dobrze, a po prostu akurat mam taki okres teraz w życiu, że jest po prostu okej, jest spokojnie, jest naprawdę nieźle, nie dzieją się żadne tragedie i im dłużej ten okres trwa, tym bardziej czujesz to napięcie we mnie wzrasta, bo jestem przyzwyczajony, że no sielanka nie może trwać za długo. Musi przyjść ten niestety gorszy okres. Rozdział 3. Kluczowa zasada zdrowienia. Książka ma charakter trochę podręcznikowy. Jest tam zawartych bardzo wiele rad, które muszę przyznać, że z mojej perspektywy i wiedzy psychologicznej, i pewnych doświadczeń mają bardzo dużo sensu. Niektóre są całkiem odkrywcze. Myślę, że jeszcze wrócę do nich w jakimś odcinku, ale jedna tak na dzisiaj spodobała mi się szczególnie i chciałbym ją Wam jeszcze przytoczyć na koniec. W miarę odkrywania siebie będziesz zauważać także, iż w coraz mniejszym stopniu tolerujesz niezdrowe zachowania.
Im zdrowsza się stajesz, tym lepiej uświadamiasz sobie obecność niezdrowych ludzi. Jednym z najlepszych sposobów przyswojenia sobie zdrowych zachowań jest przebywanie wśród zdrowych osób, co w miarę jak zaczniesz się zmieniać, będzie się stawać dla Ciebie coraz ważniejsze. Muszę przyznać, że zaraz po przeczytaniu tej porady wzbudziła ona we mnie spory opór, ale im dłużej o niej myślałem, tym bardziej dochodziłem do głębokiego sensu, jaki tutaj jest zawarty. Skąd ten opór? Po pierwsze, zawsze miałem poczucie, a spotykałem przeróżnych ludzi na swojej drodze i starałem się nigdy nie odrzucać od siebie, nie odcinać się od ludzi, którzy widziałem wyraźnie, że mają w sobie albo mają bardzo ciężką przeszłość, albo powielają pewne dość patologiczne schematy. Miałem takie poczucie, że no, jak można takiego człowieka oceniać w taki sposób? Ja sam mam trudne jakąś przeszłość, niełatwe różne doświadczenia, więc dlaczego mam kogoś odcinać tylko dlatego, że przeżył może coś podobnego, może coś gorszego? Ale książka uświadomiła mi, że należy tutaj mocno rozróżnić, bo są ludzie z trudną przeszłością, ale tacy, którzy aktywnie coś z nią robią, tacy, którzy już wykonali dużą pracę, nie ustają w niej i dzięki temu funkcjonują jako zdrowi ludzie, mając oczywiście każdy ma jakieś tam swoje mniejsze, większe problemy. Ale są też ludzie, którzy są bardzo mocno albo na początku swojej drogi, albo jeszcze wielu rzeczy sobie nie uświadamiają, albo uświadamiają, ale powtarzają te mechanizmy wyparcia, że tak jest okej, ja mam to pod kontrolą, radzę sobie z tym i to po prostu widać. I to rozróżnienie, muszę przyznać, że jest czymś, co zamierzam wprowadzić w swoje życie bardzo mocno, ale też odkrywam w ostatnim czasie, że jakoś intuicyjnie zacząłem to już trochę robić. Może nie, że się odcinam, odsuwam od ludzi, ale ostrożniej też do nich podchodzę i właśnie widzę, kto na jakim jest etapie tej swojej walki, tego swojego zmagania, bo no niektórzy niestety będą nas z powrotem wciągać w takie różne toksyczne wzorce, a z innymi, tymi, którzy rzeczywiście już coś przepracowali, można naprawdę daleko zajść, razem się wspierając. Nie przeciągając, temat jest szeroki, głęboki, emocjonalny chociażby dla mnie, ale myślę, że dla każdego, kto przeżył coś ciężkiego w życiu również. Myślę, że będę jeszcze chociażby do podobnych wątków, nie wiem czy koniecznie do tej książki, chociaż wydaje mi się ona na tyle wartościowa, że pewnie jeszcze nie jeden odcinek zainspiruje, więc będę wracał. Was też zachęcam do zapoznania się z nią, link w opisie odcinka, jeżeli te problemy są gdzieś Wam tam bliskie, podejrzewacie się o tego typu dysfunkcyjne jakieś wzorce z dzieciństwa, żeby je lepiej poznać i móc zawalczyć o siebie. Zapraszam jeszcze raz na Instagram, Człowiek Absurdalny, po więcej inspiracji. Zachęcam do subskrybowania. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy lub jeszcze nie subskrybowaliście, widzimy się już niedługo. Trzymajcie się.